Cześć wszystkim, dzisiaj na temat Mateusza Borka, który masakruje słownie Krzysztofa Piątka i jego formę, jeśli chodzi właśnie o Herthę Berlin. Szokujące słowa znanego dziennikarza Mateusza Borka na temat Krzysztofa Piątka. Co takiego powiedział Borek? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wszyscy wiemy, że Piątek tak naprawdę ma ciężki czas, nie zdobywa goli, mało tego, trener stawia na trzydziestosześcioletniego Ibisewicza, który praktycznie zdobywa bramki, zamiast na Piątka, który został sprowadzony zimą za trzydzieści milionów euro. No na pewno to nie jest dobra sytuacja, jeśli chodzi o Piątka. Mało tego, Piątek nie ma goli, a już przecież to są kolejne mecze, wszyscy mieli nadzieję, także w końcu Piątek się przebudzi. No i ostatnio praktycznie tutaj Mateusz Borek wypowiedział się na łamach przeglądu sportowego we swoim felietonie w artykule, masakruje tu słownie praktycznie Krzysztofa Piątka, mówi w ten sposób, pisze w ten sposób, cytuję. Szkoda, że emocji wielkich nie ma przy kolejnym występie Krzysztofa Piątka. Jeśli trener woli wystawiać trzydziestosześcioletniego Vedada Ibisewicza od napastnika sprowadzonego zimą za niemal trzydzieści milionów euro, to ten napastnik musi być naprawdę w kiepskiej formie. Tak pisze właśnie Mateusz Borek na łamach przeglądu sportowego. Tak, czyli po prostu mówi wprost, że Piątek jest po prostu w kiepskiej formie. No ja muszę powiedzieć też, że zmieniłem swoje podejście, tak, jeśli chodzi o Piątka. Na początku miał wejście smoka, jeśli chodzi o Milan, potem praktycznie były zmiany, tak, zawirowania, jeśli chodzi o Milan i, i trenerów, no to mówię okej, tak, zmieniła się sytuacja, natomiast według mnie to też była bardzo dobra decyzja, że przyszedł do Bundesligi, że przyszedł do Herthy Berlin, no i wydaje mi się, że po prostu w tej lidze powinien się odnaleźć, powinien zdobywać bramki, a jednak to nie następuje, tak, no kiedy ma nastąpić? Moim zdaniem, jeżeli Piątek będzie w ten sposób postępował, to za pół roku może wrócić do ekstraklasy. Uwaga, uwaga, może wrócić do ekstraklasy, bo naprawdę nie ma tych statystyk na swoim koncie. No tego się oczekuje napastnika, żeby miał gole. No właśnie. I tutaj Borek jeszcze pisze w ten sposób, cytuję. Patrząc na mocarne plany Herthy, na to jakie zaufanie u szefów ma Bruno Labbadia, po sześciu punktach w dwóch spotkaniach wcale nie zdziwię się, jeśli zażyczy sobie latem innego środkowego atakującego i to życzenie zostanie spełnione, no chyba że Piątek zaliczy wejście smoka, gdy dostanie kwadrans, strzeli dwa gole i poprawi swoją sytuację. Tak kwituje właśnie to Mateusz Borek. No, dla mnie to jest mało raczej prawdopodobne, żeby Piątek nagle miał się przebudzić, no ale okej, dajmy po prostu mu tą szansę, tylko że czas praktycznie mu ucieka. Natomiast rzeczywiście tutaj no, Piątek jakby wszedł, to by musiał mieć naprawdę bardzo mocne wejście, żeby mógł zwrócić na siebie uwagę. No wyobraźcie sobie, no Labbadia trzydziestosześcioletni praktycznie, znaczy Labbadia, Ibisevic trzydziestosześcioletni praktycznie zawodnik wygrywa tutaj rywalizację z Piątkiem. No to co mają sobie myśleć władze praktycznie tego klubu, trener? Może się okazać tak, że Piątek będzie cały czas grzał ławkę, tak? Będzie mu ciężko się przebić. Zwłaszcza że teraz na początku, jeśli chodzi o e, pierwsze mecze zaraz po koronawirusie, to Piątek ma e, bardzo duże szanse, tak? Bo wielu zawodników nie jest w dobrej dyspozycji, w dobrej formie, nie są po prostu w formie Jeśli chodzi o, o drużynę, na przykład Borussia Dortmund czy Bayern Monachium zwyciężają, ale oni nie grają jeszcze na sto procent swoich możliwości, więc to jest szansa, no nie mówię przeciwko takim drużynom strzelić, tak, ale przeciwko innym drużynom, żeby zdobyć gola. No i też Robert Lewandowski, też po prostu Mateusz Borek w tym felietonie na przeglądzie sportowym wypowiedział się na temat Roberta Lewandowskiego, powiedział w ten sposób: Robert potrzebuje średniej dwóch goli w siedmiu ostatnich kolejkach, żeby rekord należał do niego. To oczywiście dużo, ale Lewandowski to taki napastnik, że w każdej chwili jest w stanie ustrzelić hat-tricka, nawet jutro w Dortmundzie, i wówczas liczyć będzie od nowa. Dla lewego kalendarz nie ma znaczenia, dlatego dalej goni ten niesamowity rekord i będzie to robił do ostatniej kolejki. Tak powiedział tutaj właśnie Mateusz Borek na temat Roberta Lewandowskiego. No i wiemy tej sytuacji związanej z, z rekordem, tak, bo Robert Lewandowski może pobić praktycznie ten rekord czterdziestu goli w sezonie, rekord należący do Gerda Müllera z siedemdziesiątego pierwszego, drugiego roku. Natomiast no, Robert Lewandowski ma teraz dwadzieścia siedem bramek, został zapytany o to, czy po prostu chce pobić ten rekord, no to mówi, że najpierw chce ten swój rekord pobić, a więc trzydzieści goli w sezonie. No i to może po prostu praktycznie uzyskać. Zobaczymy, tak. No, muszę powiedzieć, że ostatnio Mateusz Borek mówił, że Robert Lewandowski będzie, będzie miał bardzo ciężko, żeby zdobyć praktycznie te czterdzieści goli. Teraz widać, że po prostu optyka się zmieniła, jeśli chodzi o Mateusza Borka, ale rzeczywiście, no bo Robert Lewandowski praktycznie po tej przerwie związanej z koronawirusem pokazuje, że dalej jest w dobrej dyspozycji, w świetnej formie. Robert Lewandowski mógł wykorzystać tak naprawdę ten czas, żeby zaleczyć kontuzję. No i, no, czy ciężko jest mi powiedzieć, tak, czy będzie miał te czterdzieści goli. Jest to możliwe według mnie. Nie uważam, żeby to było jakieś tak z od czapy, żeby to był jakiś kosmiczny wyczyn, którego nie, nie jest w stanie dokonać Robert Lewandowski przy jego dyspozycji. Oczywiście musi mieć zdrowie i musi grać pełne spotkania, tak, nie może być kontuzjowany, nie to co na przykład Hinteregger ostatnio zrobił w meczu ligowym, że prosto z pięści w twarz dał Robertowi Lewandowskiemu podczas meczu, tak, co absolutnie kwalifikowało się na czerwoną kartkę, otrzymał tylko żółtą kartkę, no to nie ma nic wspólnego praktycznie z piłką nożną. Ja rozumiem, że po prostu oni nie mogą sobie dać rady, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, chcą go zatrzymać, ale bez przesady. No więc tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. Już nawet tutaj eksperci krytykują sytuację, jeśli chodzi o Krzysztofa Piątka. Nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć, co tak naprawdę, jeśli chodzi o Piątka. Wydaje, wydawało mi się, że on ma umiejętności, ma praktycznie możliwości, żeby zdobywać te bramki. Natomiast jeżeli on się nie przebije w Hercie Berlin, nie zacznie zdobywać goli, to moim zdaniem powrót, czeka go po prostu powrót do Ekstraklasy. E, czy tutaj mentalnie Piątek się spalił, czy to jest jakiś inny problem, to już jest inna sprawa. Natomiast no, e, no nie może być taka sytuacja, że on przegrywa rywalizację z Ibisewiczem, tak? E, Piątek musi jednak po prostu wywalczyć swoją pozycję, jeśli chodzi o drużynę, jeśli chodzi o skład i mieć te gole na, na, na koncie, tak, no. Zobaczmy sobie, od ilu praktycznie on meczów nie zdobył gola. Jak zdobywał gole, to albo po prostu z rzutów karnych, więc no tutaj musi nastąpić przełamanie, jeśli chodzi o Piątka. Nie wiem, czy taki długa, tak długa przerwa nie, nie wpłynęła też mentalnie, praktycznie nie, nie zblokowała gdzieś Piątka. Aczkolwiek ja bym nie, nie szufladkował, tak, Krzysztofa Piątka, no ale to, to jest oczywista sprawa. Tak tu na przykład pisze Mateusz Borek w tym felietonie. Może być taka sytuacja, że praktycznie klub pozyska nowego napastnika i Piątek y, będzie praktycznie tak, może pójść na wypożyczenie, albo też zostanie sprzedany z Herthy Berlin. Eee, moim zdaniem tak, Piątek dostał duży kredyt zaufania. To, że go po prostu Klinsmann ściągnął do Herthy Berlin. Klinsmann, jakim trener był i tak dalej, to już jest inna sprawa, natomiast na pewno miał oko, jeśli chodzi o po prostu wypatrzenie talentu, tak? Natomiast y, Piątek nie spłaca tego kredytu zaufania, który został w nim powierzony. No nie oszukujmy się, to do tego się oczekuje od zawodnika, żeby zdobywał gole, tak? Naprawdę może być po prostu tutaj straszna ta historia Piątka. No jeżeli nie zacznie zdobywać goli, to wróci tutaj do Ekstraklasy, a tu z Ekstraklasy już raczej drugi raz nie wyjedzie za granicę, chyba że po prostu Piątek opuści Hertę Berlin, pojedzie gdzieś e, typowo po prostu zarobkowo, tak? Na przykład nie do Stanów Zjednoczonych czy do Azji, no ale teraz w kontekście koronawirusa to różnie praktycznie może wyglądać. E, zupełnie dziwna sytuacja, jeśli chodzi o Piątka, bo przecież na początku, jeśli jak był we Włoszech, to pokazywał, że sobie daje radę, świetnie po prostu się prezentował, a teraz jakby nastąpiła kompletna niemoc, tak? Zwłaszcza, że teraz ostatnio praktycznie Hertha Berlin podejmowała Union, tak, Berlin, także cztery zero zwyciężyli. Piątek nie wpisał się na listę strzelców, bardziej trener stawia właśnie na Ibisewicza, doświadczonego tak naprawdę zawodnika. No Piątek musi, musi po prostu wyrobić sobie markę, musi wywalczyć to miejsce podstawowe w składzie, a to może tylko zrobić w jeden sposób, zdobywając gole, tak? Tego się praktycznie oczekuje od tego zawodnika. Nie mam pojęcia, co po prostu dalej będzie z karierą Krzysztofa Piątka. Nie uważam, żeby go na, nie należy go po prostu przekreślać, natomiast na pewno to nie wygląda dobrze, tak? Nie wygląda dobrze, zwłaszcza że Piątek z tego, co prezentował na swoich mediach społecznościowych czy na Instagramie w ten okres, który był związany właśnie z koronawirusem, ten przestój, on wykorzystał, tak? On po prostu trenował, e, pokazywał właśnie zdjęcia, chyba że to tylko po prostu pokazówka była, tak? A wcale tego nie robił. Wydaje mi się, że on też mentalnie świetnie przygotowany. No to, to jest oczywista sprawa, że jak jesteś w Hercie Berlin, musisz wywalczyć po prostu miejsce w podstawowym składzie, musisz przekonać do siebie trenera, zdobywając gole, a w żaden inny sposób nie przekonasz trenera, tak, tylko zdobywając gole. No tutaj nie ma miejsca na jakichś pupilków, tak, że ktoś kogoś lubi i wystawia, no bo trener praktycznie stawia swoją głowę na szali, tak, jeżeli drużyna tu nie zwycięży. No i Ibisevic jak będzie zdobywał gole, to Piątek będzie praktycznie w zesłaniu, tak, jeśli będzie praktycznie w zesłaniu. No zobaczymy.
Ja życzę jak najlepiej Piątkowi. Natomiast no naprawdę tutaj nie, nieciekawa sytuacja się robi, tak, jeśli chodzi o Krzysztofa Piątka. Mi się wydawało, że e, tutaj w ogóle po prostu Piątek na samym początku powinien pójść do Niemiec, do Bundesligi, e, tak, no ale okej, poszedł do Włoch. E, wydawało mi się, że jak już wrócił praktycznie z Włoch do Bundesligi, czy, czy, czy przyszedł do Bundesligi, to była bardzo dobra decyzja, że się odnajdzie, że za, za, zacznie zdobywać gole. Bundesliga jest świetną ligą praktycznie według mnie dla Piątka, idealnie skrojoną, natomiast jeżeli on nie będzie zdobywał bramek, to już tylko jest kwestia mentalu, to po prostu głowa, tak, bo umiejętności ma. Wydaje mi się, że Liga Włoska na dzień dzisiejszy jest silniejsza, mocniejsza praktycznie niż Bundesliga. Jest cięższa też do, do pokonania, jeśli chodzi o napastników i tutaj napastnicy mają gorzej, jeśli chodzi o obrońców, tak? Ciężej po prostu zdobyć gola. No a Piątek pokazywał Genui, tak, że po prostu zdobywał gola. Nie wiem, co, co po prostu na to wpływa, tak? Tutaj to zwycięstwo, co było cztery do zera praktycznie, jeśli chodzi o Herthę Berlin, to Piątek powinien zdobyć piątą bramkę, tak? Powinno być pięć do zera. Jeżeli jest taka przewaga praktycznie drużyny, to Piątek też się powinien wpisać na listę strzelców. No a tutaj naprawdę tego zabrakło. Także tak wygląda sytuacja. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się.